Witajcie serdecznie. Postanowiłem wybudować, postawić taki mały garaż blaszany na zgłoszenie. Oczywiście zgłoszenie już mam wydane zezwolenie na budowę. Zaznaczyłem mniej więcej miejsca, czy właściwie już dokładnie wyznaczyłem miejsca, gdzie ten garaż będzie się znajdował. I nagrywam ten film, bo może kogoś zainteresuje cała ta budowa. Miejsca nie ma za wiele. Tutaj wyznaczone są sznurkami, słupkami początkowa lokalizacja, jaką chciałem zbudować ten garaż, ale niestety nie chciano mi wydać tutaj zezwolenia, bo jesteśmy w takim nietypowym miejscu, bo obok działki są tory kolejowe i przepisy regulują, w którym miejscu może taki garaż zostać postawiony. Jak kogoś to interesuje, to minimalna odległość od działki sąsiada, tam gdzie w garażu czy budynku stawianym na zezwolenie nie będzie okien ani drzwi, wynosi 3 metry. To jest wszystko zachowane, ale od działki kolejowej to już jest 10 metrów, a od skrajnego środka torowiska to jest 20 metrów. I pierwotne tutaj miejsce tego garażu musiałem przestawić o kilka metrów w stronę drogi. Oczywiście początek tej budowy nie będzie zbyt interesujący, bo właściwie czeka mnie na początku taki etap porządkowania. Są tutaj jakieś gałęzie, które zostały po przycince krzaków. Muszę je zmielić rębakiem oraz wstępnie wyrównać te, bo jest dość tutaj nierówny. To jest, tak jak mówiłem, pierwotne miejsce postawienia jednego ze słupków. Oczywiście nie jest to dokładne, to chodziło o to, żeby wyznaczyć tylko miejsce lokalizacyjne na mapce, ale teraz będzie przeniesione jakieś 3 metry, tak jak już mówiłem, w stronę drogi. Tutaj teren jest bardzo nierówny. Przez długi czas był tutaj stawiany samochód, no ale niestety nie może tak stać pod chmurką. Zresztą lubię majsterkować i takim moim zainteresowaniem jest właśnie to majsterkowanie i potrzebuję krytego, ocieplonego miejsca. Garaż nie będzie służył stuprocentowo jako garaż na samochód, tylko będzie też służył jako warsztat i to przede wszystkim na wszystkie narzędzia, na wszystkie moje <laughs> taką moją graciarnię. Tak więc etap porządkowania zaczynamy i zapraszam do oglądania efektów.
Tak jak widzicie, troszkę teren wstępnie uprzątnięty. Chodzi o te gałęzie. Trochę było roboty, bo takim małym rębakiem jest to jednak troszeczkę pracy. Co niektórzy pewnie zauważyli, że tak nie do końca się ruszam sprawnie, a to powiem wam dlatego, że miałem 2 lata temu wypadek i dość mocno mam uszkodzoną nogę, miałem poważną operację i w tej nodze są jeszcze druty, gwoździe, jak to niektórzy nazywają, i śruby, więc mam bardzo ograniczone ruchy w stopie, ale jakoś myślę, że dam sobie radę z tym garażem. To jest dla mnie też taka próba sił. No i tak, no i te gałęzie uprzątnąłem głównie po to, że w tamtym miejscu będzie piach właśnie na budowę, tak żeby zacząć już sobie gromadzić materiał.
W następnym etapie będzie też trochę porządkowania tutaj tego terenu, trzeba go wstępnie wyrównać. No i też taka ciekawostka dla osób, które lubią poszukiwania. Też bardzo lubię poszukiwać, powiedzmy to, skarbów metali, które posiadam. Oczywiście będziemy tutaj szukać w tym miejscu, ze względu na to, że i tak będzie teren rozkopany, więc przy okazji zrobię taki filmik dla zainteresowanych, oczywiście zgodnie z przepisami, czyli na własnym terenie, i będziemy poszukiwać rzeczy współczesnych. No i myślę, że to tyle w tym filmie. Bardzo bym się cieszył, jeśli będziecie subskrybować i oglądać te filmy. Myślę, że będzie trochę wesoło, bo nie mam nic wspólnego z budownictwem, nigdy nic nie budowałem. Mogę powiedzieć, że wiele rzeczy zrobiłbym sam, na przykład elektrykę, bo pracuję w tej branży, ale jeśli chodzi o budownictwo, już nie do końca, więc może być śmiesznie, ale też będę potrzebował waszych porad i też dlatego robię te filmy, żebyście mi coś podpowiedzieli. I na razie na tym etapie planuję zrobić fundamenty. Kupiłem betoniarkę. Nie chcę wypożyczać, bo prawdopodobnie z moją nogą, z moimi ruchami się ten proces budowy przeciągnie, więc za wypożyczenie zapłaciłbym dość dużo pieniędzy, więc lepiej było kupić jedną z tańszych po prostu betoniarek i mieć na przyszłe kolejne projekty. Będę chciał zrobić tutaj fundament. Cały czas Wam pokazuję ten stary obrys, ale dla przykładu po prostu może być właśnie to wykorzystane. I chodzi o to, żeby zbudować tutaj fundament, który będzie wylany tylko na obrysie tego garażu i nie będzie tutaj w żaden sposób zrobiony środek tego garażu. Będą tam płytki stare, takie betonowe z rozbiórki starego chodnika, tam, które widać na palecie. Będzie tylko folia i podsypka z piasku. No i jeśli tutaj macie jakiś inny pomysł, ja się mylę, to najlepiej właśnie piszcie, po to robię te filmy, żeby od Was też jakiś ciekawostek i właściwie porad. No ale tak jest na tą wstępnie, na tą chwilę tak zaplanowane. Zainteresowania, które mam związane z poszukiwaniem, również zainteresowanie moje to akwarystyka. Prowadzę również kanał akwarystyczny, być może część osób właśnie z tego kanału tutaj trafi, więc serdecznie ich pozdrawiam. Tam nie pokazywałem swojej twarzy, więc tutaj można mnie zobaczyć.
I zapraszam również osoby, które interesują się akwarystyką z tego kanału na kanał Limak Akwarysta. Zapraszam serdecznie, trzymajcie się, cześć. Cześć, witajcie serdecznie. Mam na imię Kamil. <laughs>